Witam serdecznie w Małej Cukierence i zapraszam na mój nowy film. Dzisiaj przygotujemy pyszne, proste ciasto z jabłkami. Jest wilgotne, cudownie pachnie i na jednym kawałku nie można poprzestać. W przygotowaniu jest szybkie i łatwe. Polecam! Zapraszam na film. Składniki na ciasto. Składniki powinny być w temperaturze pokojowej. dwieście gramów mąki pszennej, użyłam tortowej, sto trzydzieści gramów cukru, jedna łyżeczka ekstraktu waniliowego, możemy ją zastąpić cukrem z wanilią lub cukrem wanilinowym, sto mililitrów mleka w temperaturze pokojowej, dwa lub trzy nieduże jabłka, dwa jajka, jedna płaska łyżeczka proszku do pieczenia, jedna czwarta łyżeczki sody i sto dwadzieścia gramów miękkiego masła. Do miski przekładamy miękkie masło, dodajemy cukier i ucieramy mikserem przez około dwie trzy minuty. Następnie dodajemy po jednym jajku. Po każdym dodaniu mieszamy mikserem do połączenia składników. Gdyby masa troszkę się zważyła, nie należy się przejmować. Dodajemy jedną łyżeczkę ekstraktu waniliowego i krótko mieszamy mikserem. Przesiewamy mąkę z proszkiem do pieczenia i sodą. Mieszamy krótko mikserem na jednolite ciasto. Dodajemy mleko i krótko mieszamy do połączenia składników. Składniki możemy jeszcze zebrać szpatułką z brzegów miski. Ciasto na chwilę odstawiamy, przygotujemy jabłka. Jabłka obieramy, przekrawamy na pół i usuwamy gniazda nasienne. Kroimy na kawałeczki. Dodatkowo będziemy potrzebować sześćdziesiąt gramów ciemnego cukru, możemy użyć jasnego brązowego trzcinowego i jedną łyżeczkę cynamonu. Ja dałam taką kopiastą łyżeczkę cynamonu, ponieważ bardzo lubię cynamon. Ciemny cukier mieszamy z cynamonem.
Możemy wymieszać rękoma. Do przygotowanej keksówki przekładamy połowę przygotowanego ciasta. Wyrównujemy. Na wierzchu kładziemy pokrojone jabłka. Dosyć gęsto, tak żeby przykryły całą powierzchnię. Jabłka posypujemy połową przygotowanego ciemnego cukru z cynamonem. Na wierzch wykładamy pozostałe ciasto i wyrównujemy. Znów układamy warstwę jabłek, tak żeby przykryły ciasto. Mi jabłka trochę zostało, nie zużyłam całego pokrojonego jabłka. Lekko dociskamy i posypujemy pozostałym cukrem wymieszanym z cynamonem. Blaszkę wstawiamy do nagrzanego piekarnika. Pieczemy w stu osiemdziesięciu stopniach na funkcji góra-dół przez około pięćdziesiąt pięć minut. Piekłam na najniższym poziomie piekarnika. Po wyjęciu z piekarnika ciasto odstawiamy do ostudzenia. Ostudzone ciasto możemy wyjąć z blaszki. Ściągamy papier do pieczenia. I przygotujemy lukier. Składniki: osiemdziesiąt gramów cukru pudru, jedna dwie łyżki mleka. Ja mleko podgrzewam, wstawiam do mikrofalówki na chwilę, aby było gorące. Do miski przekładamy cukier puder, dodajemy mleko, na początku radzę dodać tylko jedną łyżkę. Jeśli lukier wyjdzie za gęsty, dodajemy drugą łyżkę mleka i mieszamy na jednolity lukier. Gotowym lukrem dekorujemy ciasto. Ciasto możemy na chwilę odstawić, aby lukier trochę zastygł. Nasze pyszne, proste ciasto z jabłkami i cynamonem jest już gotowe. Wygląda fantastycznie, jest wilgotne, aromatyczne. Polecam!